Cześć wszystkim, z tej strony Tomas, a dzisiaj zobaczymy, ile wiem o World of Tanks. Tutaj chyba nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale domyślam się, że patrząc po pierwszym e, zdjęciu, to raczej będą e, wymieniane czołgi, więc e, zobaczymy po prostu, jak dobrze sobie radzę w rozpoznawaniu czołgów. E, To jest sprzed czterech lat, więc myślę, że niektóre rzeczy mogą być nieaktualne, ale myślę, że jednak nazwy czołgów się nie zmieniają, bo no słyszałem jed jeden przypadek, że kiedyś T czterdzieści dziewięć to był inny czołg, ale ogólnie to raczej nie zmienia się nazw czołgów, bo przecież to jest historia, no halo. Także no, mm, nie napisaliście w komentarzach, co byście chcieli innego, ale już mam sam pomysł, co mógłbym nagrać, nawet dwie gry, więc jeżeli kogoś nie interesuje World of Tanks, to na pewno może w przyszłości doczekać się innych gier. Nawet jedna taka nietypowa. Zobaczycie, jak nagram. Także zaczynamy. Jaki to jest czołg? Mm, to jest prosta odpowiedź. Mark jeden, aczkolwiek trochę mnie dziwi, dlaczego to jest w, y, do gry World of Tanks, dlatego że Mark jeden nie występuje w World of Tanks. Był co prawda w trybie okresowym, y, w Blitzie w dwa tysiące szesnastym, ale no mówię, nie ma obecnie. Więc Mark jeden. Jaki to jest czołg? No i tutaj... Mm, jestem słaby w rozpoznawaniu kamuflaży, ale to jest Cromwell. Dobrze. Jaki to jest czołg? M sześćdziesiąt to nie jest, to nie jest też e, T dwa Heavy Tank. Nie ma takiego chyba czołgu w ogóle. T sto dziesięć pięć też to nie jest, to jest T jeden Heavy Tank. Mm, to jest od razu, żeby nie było, że ja robię drogą eliminacji, to jest po prostu grid piętnaście. Mm, a to jest I S dwa. I tutaj ma jakieś dziwne znaczki, więc dam, że to jest Berlin, bo no takich znaczków normalnie I S dwa nie ma, więc według mnie to jest I S dwa Berlin. Dobra odpowiedź. To jest, no, jak miałem taką pozycję, to bym od razu powiedział, że to jest obiekt dwa pięć dwa, jak widać tylko kawałek. Mm, ale jak już widzę całość, to bez y, wątpienia powiedziałbym, że to jest I S sześć. Dalej mamy czołg z największą penetracją w grze w WOcie. W Blitzie to, to jest kwestia sporna. Można powiedzieć, że ma ex aequo. I to jest Jagdpanzer E sto.
Dalej mamy czołg. Mm, I tutaj, żeby się nie pomylić, bo są dwie opcje. No, no osiemdziesiąt pięć to też nie jest obiekt czterysta szesnaście. Też to nie jest. I teraz T pięćdziesiąt cztery czy Lightweight? Normalnie bym powiedział, że to jest lightweight, ale to jest, ma, to jest ewidentnie działo chyba wieża T pięćdziesiąt cztery. I bym uwzględnił to, że to jest sprzed czterech lat, a z tego co pamiętam, to kiedyś T pięćdziesiąt cztery był o wiele mniejszym czołgiem i dopiero później go powiększono. Więc jednak dałbym T pięćdziesiąt cztery, bo Lightweight ma lekko inną wieżę, ale kadłub według mnie wygląda na Lightweight, ale dałbym, że T pięćdziesiąt cztery. I słusznie. Dalej mamy czołg, który też nie istnieje w wocie normalnym, tylko w trybie okresowym. I to nie jest Mark jeden, bo był wcześniej, T jeden też to nie jest, T pięćdziesiąt pięć A to w ogóle jest bardziej nowoczesny czołg, to jest Lanchester. Dalej mamy czołg jeden z najsłynniejszych yy, w grze, najpopularniejszy, E sto. Dalej mamy czołg, na pewno amerykański. I teraz, żeby tutaj się nie pomylić, to, to nie jest Patton na pewno. Aczkolwiek to może być Patton. Taki stokowy. Na pewno to nie jest T pięćdziesiąt cztery A jeden, to nie jest M dwa Pershing. Pershing albo Patton. Zaryzykowałbym, że to jest Pershing. I dobrze, bo no M czterdzieści sześć Patton jest bardzo podobny, bo to jest czterdziestka szóstka, czterdziestka ósemka jest kompletnie inna, ale czterdziestka szóstka to jest bodajże, na pewno to jest dziewiąty tier i on jest bardzo podobny do właśnie poprzednika z ósmego tieru Pershinga. Dalej mamy artylerię, z których jestem beznadziejny, więc mm, musiałbym teraz odpowiedzieć. Ale jestem słaby z artylerii. Okej, to nie będzie T siedemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć też nie będzie. Dałbym ten środkowe. Pierwsze albo drugie. Dałbym środkowe. Jednak to było M pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. No przepraszam bardzo, jestem graczem World of Tanks Blitz, a w wocie Blitz nie ma artylerii, a to jest artyleria. Także no. Mm. Tutaj mamy kolejny dziwny czołg. I też bym nie odpowiedział na pytanie, bo go ch-, co to w ogóle jest? Ale drogą eliminacji. To nie jest Chaffee, to nie jest T osiemnaście, to nie jest T jeden Heavy, aha, T jeden Heavy Tank, nie wiem co jest ze mną. To jest T trzy H M C.
Same dziwne czołgi. Dziwne. Tutaj też drogą eliminacji to nie jest T jeden, to nie jest Skoda, to nie jest Light. Yy, I to jest Kolochosenka. To musiały być jakieś tryby okresowe, ja w to nie wnikam. Dalej mamy, o Boże, dobrze, że tutaj jest droga eliminacji, bo to jest na pewno S T R V. A gdyby było parę S T R V-ów, to ja bym chyba się połamał na pół. Dalej mamy czołg. No T trzydzieści cztery nie da się ukryć. Yy... O matko. I to jest pytanie do World of Tanks. Dałbym, że T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć rudy, bo no jednak ma ten kamuflaż, a tylko na, na normalnym czołgu nie ma tego, więc to musi być rudy. To nie jest sam rudy, to jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, ale dali chyba najgorszą możliwą perspektywę, dlatego że w takiej perspektywie bardzo trudno odróżnić T trzydzieści cztery od T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, aczkolwiek ma dłuższą lufę, więc na pewno to jest osiemdziesiątka piątka, no i ma sto dwa i to jest rudy. Dalej mamy bez wahania Tiger dwa. Powinno to być rzymskie dwa, więc report. Mm. O Boże. Teraz pytanie. Mm, T sześćdziesiąt dwa A to nie jest, to nie jest też K W dwa. To jest albo V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K, albo zero dwa. Dałbym zero jeden. I to jest dobra odpowiedź. zero dwa kompletnie nie, nie. Mm, Dalej mamy Lewcha, który to jest jeden bodajże z te, mm, parę artylerii znam oczywiście. Y, I to jest chyba jed-, są dwie premki, które działają jeszcze tak samo, jak kiedyś działały, jeżeli chodzi o artylerię. I to jest właśnie Lew, jeszcze Section, chyba tak się nazywał. I to był brytyjski, ten jest Francuz. No i dobra odpowiedź. Dalej widzimy po wieży. No dałbym, że to jest Motion. Tak, to jest na pewno Motion. I tak też jest, dlatego że ma słynny taki garnek. Maus dwa. <laughs> Coś takiego nie istnieje. Nie istnieje też T sześćdziesiąt pięć. Pershing istnieje, ale no, to są Niemcy. To jest Motion. Ile jest nacji w World of Tanks? Ale głupie pytanie. Nie wiem, czy to jest aktualne. Mm, cztery lata, dobra. Jeżeli to było cztery lata temu, to to był dwa tysiące szesnasty. I teraz mm, trzeba drogą matematyki. W szesnastym ostatnią nację, jaką dodano, to jest... Ale jeszcze takie równe? No ej, trochę głupio zrobili. Mm.
No to mamy tak. W dwa tysiące szesnastym dodano Polskę. W dwa tysiące szesnastym dodano Czechosłowację. Tak, mamy Polska, Czechosłowacja, Francja, Chiny, Japonia, U S A, Ameryka, Niemcy, Anglia. Wychodzi mi dziewięć nacji. Tylko pytanie, czy gdzieś się pomyliłem. Nie wiem, czy powiedziałem Chiny. Jeszcze raz. Ameryka, Niemcy, yy, Związek Radziecki. Nie powiedziałem chyba Związku Radzieckiego. Czyli jeszcze raz. Ameryka, Niemcy, Związek Radziecki, Anglia. Mm, po Anglii będzie Francja, Chiny, Chiny. Po Chinach mamy Japonię. Po Japonii mamy Czechosłowację i mamy Polskę. Pewnie się pomyliłem, ale daję dziewięć. Dobrze! Dobra, moje wyliczenia matematyczne jednak są prawidłowe. Ile łącznie jest pojazdów? No szanujmy się. Mm. Dałbym, że czterysta, bo to było na pewno powyżej trzystu, tylko trzysta pięćdziesiąt siedem czy czterysta czterdzieści dziewięć. Dobrze. Dobra odpowiedź. Ile jest graczy w jednej drużynie? Jeżeli chodzi o W O T piętnaście. Pierwszy czołg, yy, który brał udział w bitwie, to jest stary samouczek, więc dobrze wie, znam na to odpowiedź. Albo nie znam odpowiedzi. Znaczy powiedziałbym, że to jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, bo dobrze pamiętam. Tylko nie pamiętam, czy to był Rudy. Dobra, dajmy, że to był Rudy. I to był Mark jeden? Ale tu chodzi o historię czy World of Tanks? Bo oczywiście Mark jeden był pierwszym czołgiem wykorzystanym w boju, ale nie w World of Tanks. Musiałbym to sprawdzić. Co jest? Nie wiem. Nie ma tu odpowiedzi. Dałbym dwie godziny dziennie. Uwzględniając, że raz gram więcej, raz w ogóle. To tak jak ja mam cztery bitwy dziennie, to to jest jakaś max godzina, więc... Mm, jak oceniasz grę? Nie wiem. Cztery gwiazdki, bo by mogli kilka rzeczy dodać. dwadzieścia cztery na dwadzieścia sześć. Mm, jestem triggered, bo dali takie głupie pytanie jak to.
No i... Mm, no i jeszcze dali artę, na którą nie znam odpowiedzi. No cóż, dwadzieścia cztery na dwadzieścia sześć jest bardzo słabym wynikiem. Poszło ci bardzo dobrze. Da się jakoś komentarz dać? Zero komentarzy. Pewnie nawet nie zwracam na to uwagi. Mm. Jakby tego nie zaliczam, bo tutaj nie wyjaśnili prosto. Czyli mam dwadzieścia pięć na dwadzieścia, w sensie dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Nie no, słaby wynik. Słaby wynik. Jest ten trigger, że trochę źle to zrobiłem. Także, no cóż. Mm, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.